Hanka Bielicka i
Marian KOniuszko. Seksturystyka na Teneryfie. Jest początek listopada. Godzina kilka minut po czternastej. Upał jak zwykle. Wita Was Marian KOniuszko. Dzisiaj przyjrzymy się ludziom, jakby się mogło wydawać zwykłym ludziom na ulicy. E, wszyscy ci ludzie są już pozapisywani. E, zapisy trwają do godziny trzynastej trzydzieści. Teraz już jest te parę minut po czternastej. E, tam jeszcze chodzi jeden facet z teczką. W tym momencie mi zniknął gdzieś. Tak próbuję jeszcze wyłapać tych ostatnich niepodopisywanych. E, zobaczcie, wszyscy siedzą przygotowani, już czekają. I teraz o co chodzi? E, wszyscy ci ludzie zostają już rozwożeni do punktów docelowych specjalnymi żółtymi wagonikami, które pokażę Wam później, ale o co chodzi? Oni trafiają najpierw przez to miejsce, gdzie są specjalnie przygotowane leżaki i wydawałoby się od strony morza, że jest to zwykły ocean, a nie. Jest to obiekt zamknięty. Eee, wszystkie te osoby niecierpliwie czekają. Tu jak widać eee, spożywają też jakieś kaloryczne posiłki. Eee, osoby czekające tutaj są wstępnie ważone, poddawane tak zwanemu asesmentowi, dzielone na grupy tematyczne, po czym trafiają do żółtych wagoników i tam zostają wywożone już do, do punktów docelowych. A, a przypominam, że jest to zwykłe Puerto de la Cruz, czyli port, wydawałoby się, krzyża. Jak zwykle przemyślenia pozostawiam Wam. Łapki w górę, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam również na priv. Ostatni rzut oka na seksturystykę na Teneryfie.
Upał. Kłaniam się nisko. Do następnego filmu. Marian Koniuszko.
Hanka Bielicka i.